Siema YouTube, z tej strony Wujo z Ameryki, witam w kolejnym filmie. U nas w Kanadzie właśnie minęła zima i rozpoczyna się wiosna, a w związku z tym ludzie zaczynają wyjeżdżać poza miasto. A że aut na wodę jeszcze nie wymyślono, to muszą kupować gaz. I właśnie o tym będzie dzisiejszy film. Porozmawiamy sobie o cenie paliwa w Kanadzie, różnych prowincjach Kanady i Stanach Zjednoczonych. Jako że graniczymy ze Stanami Zjednoczonymi, a mamy inne jednostki miary, pozwoliłem sobie przewalutować em, koszta paliwa ze Stanów Zjednoczonych na dolary kanadyjskie, a galony zamienić na litry. Powiem Wam, że do dzisiaj pamiętam, jak pierwszy raz tankowałem samochód w Kanadzie i było to nie lada wyzwanie, ponieważ nie zdawałem sobie sprawy, że ten system, ten proces tankowania samochodu całkowicie się różni niż ten w Europie. Więc prócz rozmawiania o kosztach pokażę Wam również, jak się tutaj tankuje samochody. Ja mieszkam w Kanadzie, w prowincji Manitoba i od tego roku, od początku tego roku usunięto nam podatek za paliwo. Co prawda tylko tymczasowo, bo na sześć miesięcy z możliwością przedłużenia, ale to zawsze coś. I z tego względu właśnie mamy najtańsze paliwo w całej Kanadzie i za litr zapłacimy tutaj coś w okolicach dolar czterdzieści trzy. Podczas gdy w tym samym kraju, ale całkowicie po drugiej stronie Kanady, w British Columbia zapłacimy dolar dziewięćdziesiąt za te same paliwo. Wiem, nie ma to całkowicie sensu, ale no niestety tak jest. Ja swoje paliwo tankuję w Costco, to jest Costco Wholesale, jeden z największych sklepów w Kanadzie. Żeby robić tam zakupy, musisz wykupić roczną subskrypcję, tam sześćdziesiąt dolarów albo sto dwadzieścia dolarów, zależy jaką kartę byś chciał. No i jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało, że za dostęp do sieci sklepów musicie płacić, to i tak czy siak, em, pomimo kosztów subskrypcji, ponoszenia kosztów subskrypcji w tym sklepie, paliwo i tak wychodzi najtaniej. A prócz tego, że tam jest najtańsze paliwo, to robiąc, tankując swój samochód w tym sklepie dostajesz jeszcze cashback. Cashback, czyli zwrot gotówki. I to właśnie od poziomu mojej subskrypcji tego sklepu zależy, ile zwrotu gotówki dostanę dla siebie. Przy zwykłej karcie dostaje się bodajże dwa procent, a przy tej lepszej dostaje się pięć procent zwrotu. No i fajnie, ja się tutaj chwalę, jakie my mamy tanie paliwo w Ameryce e, Północnej, ale jeszcze zapomniałem wam wspomnieć, jak fajnie nasze auta spalają te paliwo. Jak wejdziemy sobie w konsolę, to możecie zobaczyć, że mój samochód spala osiemnaście przecinek dwa litra na sto kilometrów. Powiem wam, że to nie jest wcale taki zły wynik, ponieważ ostatnio jak jeździłem po mieście, <laughs> miałem na liczniku dwadzieścia trzy litry na sto. Ale nie przedłużając, zabieram was do Costco i zobaczycie, jak wygląda przebieg tankowania tutaj samochodu. Zobaczcie, na jaką piękną pogodę się złapaliśmy.
I równie dobrze, jaką brudną szybę <laughs> mam. Ogólnie to wiecie, przez to, że Costco jest najpopularniejszym dystrybutorem tutaj albo e, sprzedawcą paliwa, e, oznacza to, że on też ma jedne z większych kolejek na te paliwo i zdarza się, że by zatankować, musicie stać w dziesięciominutowej kolejce. Kurczę, jest przepięknie. Jest godzina osiemnasta, e, właściwie to jest godzina dziewiętnasta trzydzieści, a my nadal mamy piękne słońce i flagę. Tego nie możecie zaprzeczyć. Kanada ma jedną z ładniejszych flag na całym świecie. Ogólnie to mam nagrany jeden film w zapasie, ale bardzo mi się nie podoba, jak ten film wyszedł. I on tak leży w, w tej kategorii zapasowej i czeka na upload. Ale no nie wiem, może go wrzucę, bo teraz staram się wrzucać filmy co sobotę. E, przepraszam, staram się wrzucać filmy co niedzielę i pomyślałem, że może tego jednego wrzucę po prostu jako film dodatkowy, ale to jeszcze zobaczymy, bo naprawdę mi się bardzo nie podoba. Powiem wam, że parking tego sklepu jest ogromny. Tutaj mamy plac za mną cały, tutaj mamy cały plac parkingu. Właśnie jadę wzdłuż, wzdłuż tego sklepu Costco i powiem wam, że na przykład nie wiem, jakie są hipermarkety w Polsce, takie największe. Prawdopodobnie jest to Auchan albo no nie wiem, Auchan <laughs> prawdopodobnie. No to Costco jest przynajmniej rozmiarów takich trzech, trzech Auchanów, Auchan, zwał jak zwał. I każde z Costco ma obok siebie stację benzynową i my właśnie tutaj jedziemy. Nie wiem, czy widzicie, ale cena paliwa właśnie kosztuje dolar trzydzieści dziewięć. No ja niestety muszę tankować premium i kosztuje to dolar pięćdziesiąt pięć. I wbrew pozorom dzisiaj nie mamy żadnej dużej kolejki na tankowanie. Jest kilka samochodów. Ogólnie to byłem bardzo niezadowolony z jakości audio z moich poprzednich materiałów, a więc postanowiłem na GoPro nałożyć e, taką piankę. A ja do swojej kamery kupię mm, mikrofon bezprzewodowy, ponieważ mam fajne plany i nie będę jeszcze ich zdradzać, ale potrzebuję taki mikrofon, który dobrze uchwyci rozmowę dwóch osób. I pomyślałem, może kupię Rode Go Mic dwa. Świetny mikrofon, Dosyć drogi, ale myślę, że się będzie opłacać, ponieważ ten kanał na YouTubie dosyć fajnie się rozwija. Jeśli chodzi o Costco, to są to dwie rzeczy. E, To jest karta wstępu do Costco. Przy każdym wejściu, żeby zrobić sobie zakupy do tego sklepu, musicie pokazać, że macie członkostwo. To samo jest tankując, e, tankując samochód. I druga rzecz e, to jest moja karta kredytowa, em, która po prostu mi ułatwi, że nie muszę, e, wiecie, wprowadzać tam jakichś swoich danych na stacji benzynowych, tylko przyłożę tą kartę i, i, i nią po prostu zapłacę. I ona działa na stacjach paliwa właśnie Costco. Jakbym, jakbym tej karty kredytowej nie miał, to muszę włożyć swoją kartę debetową, e, musi mi przyjść autoryzacja na sto dolarów albo wzwyż, muszę ją zatwierdzić, to musi przetworzyć, druga autoryzacja przyjść i wtedy możecie zatankować. I jeszcze e, na dodatek ta, ten sklep, ta stacja nie przyjmuje karty Visa, tylko, e, tylko i wyłącznie Mastercard i, i debetówki. Tak naprawdę mam dwa w jednym, bo ułatwiam sobie tankowanie i dostaję jeszcze zwrot pięć procent na tą kartę z powrotem za każdy zakup w Costco. Pewnie ten kanał ogląda bardzo dużo newcomerów, czyli nowo przyjezdnych do Kanady, więc może e, troszkę zaczerpnę więcej informacji o kartach kredytowych i nagram Wam o tym odcinek. Ja sam osobiście mam dwie karty kredytowe, e, moja narzeczona ma jedną kartę kredytową i tak naprawdę życie bez karty kredytowej w Ameryce to, to jest nie, nie do przejścia. Tutaj trzeba mieć kartę kredytową, więc e, wcale to nie jest głupi pomysł, żeby zrobić o tym osobny film. Ale koniec gadania, czas e, pójść zatankować w końcu. Coś, co mi się zdecydowanie na tych stacjach podoba, to jest long hose, czyli e, możecie tak naprawdę, tu nie ma e, zbytnio limitu na, nie, nieważne z której strony wjedziecie samochodem, żeby zatankować, ponieważ e, wąż sięgnie na obie takie strony. E, wystarczy bardziej go pociągnąć i taka linka się wysunie i po prostu pozwoli Wam em, tankować na dłuższe odległości. W tym przypadku mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem e, stacji, żeby takowy samochód sobie zatankować tutaj.
No i tak muszę czekać na approval, ale na pewno to trwa przynajmniej o połowę mniej. Wystarczyło tapnąć, teraz wybrać, jakie paliwo chcemy. W moim przypadku jest to premium za dolar pięćdziesiąt pięć. No i mój samochód bierze tylko, przyjmuje tylko i wyłącznie paliwo premium. sześćdziesiąt pięć dolarów wyszło coś, czterdzieści dwa litry. Nie ma tragedii, powiem wam. Ale przez to, że miałem e, połowę już e, samochodu zatankowane. No i teoretycznie to, co ja muszę zrobić, to tylko zamknąć swój korek i, i pojechać. Może to i faktycznie nie wygląda na żadną, a, żaden złożony proces i żadną filozofię, a, ale nie wiem, kurczę, w Polsce z tego, co ja wszystkie swoje stacje kojarzę, jak tankowałem samochód, wygląda to w ten sposób, że podjeżdżasz, tankujesz swoje paliwo, idziesz do pani kasjerki i płacisz za te paliwo. Costco i tak ma taki uproszczony proces przez te karty kredytowe, ale na normalnej stacji jest to tak, że musicie faktycznie tą kartę wsadzić, wybrać na jaką kwotę zezwalacie stacji benzynowej, żeby was obciążyła. Zazwyczaj jest to sto dolarów, sto pięćdziesiąt albo dwieście dolarów i tankujecie. I oczywiście jak zaczniecie tankować, to wam te sto, sto pięćdziesiąt albo dwieście dolarów z konta zejdzie, ściągnie, po prostu zrobi wam blokadę i kwoty, której nie dotankujecie, czyli na przykład daliście autoryzację na sto dolarów, zatankowaliście za osiemdziesiąt dolarów, to te dwadzieścia wam później odblokuje albo zwróci. Więc możecie widzieć na swoim koncie bankowym, że, bank, że stacja benzynowa wam zabrała te sto dolarów, a później macie zwrot gotówki, nie gotówki, tylko zwrot pieniędzy na, na te dwadzieścia. Ja dopiero zatankowałem i od czasu wyjechania pokazuje mi, że mam spalanie już szesnaście litrów. I mój pełny bak, e, ponieważ mój bak jest pełny, starczy mi na przejechanie sześćset pięć, sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Mój samochód ma pojemność dziewięćdziesiąt litrów, około dziewięćdziesiąt litrów. Zawsze tam wchodzi dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy litry, nie wiem czemu. Może dlatego, ale zresztą nie mam <laughs> żadnego pojęcia. No i normalnie jeszcze mógłbym żyć z tym samochodem, gdyby nie fakt, że muszę faktycznie tankować te paliwo premium.
Wow, godzina prawie dwudziesta, a, a ja nadal muszę ubierać okulary przeciwsłoneczne, bo nie da się wysiedzieć. Nic nie widać. Że w przyszłym miesiącu udałoby mi się zmienić ten samochód na jakiś bardziej e, paliwo oszczędny, nie wiem, ale ma, no to jest dobra bestia i ciężko by było mi się jej pozbyć, e, ponieważ po prostu to jest dobry <laughs> samochód, nie będę ukrywał. Jego jedyny mankament to jest właśnie spalanie, które jest naprawdę, naprawdę duże. A i tak nie jest największe, ponieważ są samochody, które spalają dużo więcej niż ten mój. W tamtym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, pojechaliśmy na wycieczkę do Calgary. To jest dwanaście godzin jazdy od Winnipeg, w którym właśnie się znajduję. I pamiętam, tankowaliśmy tam około trzy razy chyba. trzy albo dwa, dwa i pół albo trzy razy. No i koszt, kurczę, nie pamiętam, nie chcę wam skłamać, ale coś mi świta w głowie, że zapłaciliśmy wtedy osiemset dolarów za, za podróż, za same paliwo, ale to było w dwie strony, czyli załóżmy, że w jedną stronę tam wychodziło czterysta dolarów, żeby przejechać. I źle i nieźle, bo komfort jazdy tym samochodem naprawdę jest dobry i, i to jest właśnie, to jest właśnie to, co mi się w tym samochodzie podoba i dlaczego go jeszcze nie zmieniłem. Ale jak możecie się domyśleć, e, przez to, że to jest e, marka europejska, bo to jest Volkswagen, em, to koszty utrzymania, koszty naprawy tego samochodu są <laughs> ogromne tutaj w Ameryce. To jest taki krótki filmik przez to, że mamy już czwartek, zbliża się niedziela, w którą wrzucam filmy, bo filmy są w każdą niedzielę, pamiętajcie. Um,
Here's what I found.
co znalazłaś? Postanowiłem, że po prostu nagram taki e, głupi film, ile kosztuje paliwo w Kanadzie, jak tutaj się tankuje w tej Kanadzie. Także wybaczcie mi, że robię film o takich bzdetach, ale nie chcę przerwać passy i stwierdziłem, że każdy temat poruszony tutaj e, o Kanadzie na tym kanale nie jest wcale głupim filmem. Jest możliwość nagrywania filmów w Costco. Wystarczy wypełnić taką formę i czekać, aż cię zatwierdzą, dać, wiecie, tytuł filmu, jaki chcesz dać, dlaczego chcesz nagrać, o czym chcesz nagrać. Oni taką sprawę rozpatrzą i albo cię zatwierdzą, albo odmówią. Um, dlatego myślę, że jeszcze film o Costco na pewno pojawi się na tym kanale. Swoją drogą, nie dość, że zostawiają paczki, e, Amazon zostawia paczki na zewnątrz, to nawet jedzenie zostawiają. Jak zamówisz sobie jedzenie, to na dziewięćdziesiąt procent wyląduje ona pod drzwiami.
Dajcie znać, jak Wam się podobają takie filmy. Standardowo napisz komentarz, zostaw lajka, zostaw suba. Będę bardzo wdzięczny Waszej opinii. A tymczasem e, myślę, że to na tyle w tym filmie. Ja Wam dziękuję za oglądanie. E, był z Wami Wujo z Ameryki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka.